Witajcie na naszym kanale. Dziś porozmawiamy o jednym z najbardziej niebezpiecznych rodzajów ataków phishingowych, atakach whaling, znanych również jako whale phishing. Co to jest i jak się przed nimi chronić? Zostańcie z nami, aby się dowiedzieć. Whaling, czyli ataki whale phishing, to wysoce ukierunkowane ataki phishingowe, które celują w osoby na wysokich stanowiskach w organizacjach, takie jak dyrektorzy generalni, dyrektorzy finansowi czy inne osoby z kadry zarządzającej. Nazwa whaling pochodzi od angielskiego słowa whale, czyli wieloryb, co symbolizuje duże ryby w świecie biznesu. W przeciwieństwie do tradycyjnych ataków phishingowych, które są masowo rozsyłane do przypadkowych użytkowników, ataki whaling są starannie zaplanowane i skierowane do konkretnej osoby. Atakujący spędzają dużo czasu na zbieraniu informacji o swojej ofierze, analizując jej profil zawodowy, sieć kontaktów oraz wszelkie dostępne dane osobowe. Jak przebiega taki atak? Najczęściej zaczyna się od e-maila, który wygląda na bardzo wiarygodny. Może to być wiadomość rzekomo od innego członka zarządu, prawnika firmy lub nawet zaufanego partnera biznesowego. E-mail często zawiera pilne prośby o przelanie dużych sum pieniędzy, ujawnienie poufnych informacji lub otwarcie załączników zawierających złośliwe oprogramowanie. Na przykład wyobraźcie sobie, że dyrektor finansowy otrzymuje e-maila od dyrektora generalnego z prośbą o natychmiastowe przelanie miliona dolarów na konto nowego dostawcy. E-mail jest napisany w sposób, który naśladuje styl komunikacji dyrektora generalnego, co sprawia, że jest trudny do wykrycia jako oszustwo. Jak się przed tym chronić? Oto kilka wskazówek. Po pierwsze, szkolenie pracowników. Regularne szkolenia z zakresu cyberbezpieczeństwa mogą pomóc pracownikom rozpoznać podejrzane e-maile i inne formy ataków phishingowych. Po drugie, weryfikacja. Zawsze weryfikujcie prośby o przelewy lub ujawnienie poufnych informacji poprzez bezpośredni kontakt z nadawcą, najlepiej telefonicznie. Po trzecie, ochrona techniczna. Używajcie zaawansowanych narzędzi do filtrowania e-maili i monitorowania podejrzanych działań.
Po czwarte, polityki bezpieczeństwa. Wprowadźcie i przestrzegajcie ścisłych polityk bezpieczeństwa dotyczących przetwarzania wrażliwych informacji i realizacji transakcji finansowych. Podsumowując, ataki whaling są poważnym zagrożeniem dla każdej organizacji. Dzięki odpowiednim środkom ostrożności i świadomości możemy jednak skutecznie się przed nimi bronić. Dziękujemy za oglądanie i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami na temat cyberbezpieczeństwa. Więcej informacji również na blogu Bankowe A B C. Do zobaczenia w następnym odcinku.